Szczęść Boże, witajcie. Zapraszamy Was na krótkie rekolekcje, 3 odcinki rekolekcji adwentowych, które spędzimy w 25 rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza. Pierwszy odcinek chciałbym zacząć od bardzo konkretnego pytania. Na co dzisiaj czekasz? Ty, na co dzisiaj czekasz? Czego się spodziewasz? Na co liczysz? O czym dzisiaj marzysz? Może czego się obawiasz? Na co czekasz? Już wiesz? Jeśli nie, to naprawdę się zastanów. Ludzie czekają na różne rzeczy. Jedni czekają, aż skończy im się kwarantanna, drudzy czekają na wynik testu covidowego. Trzeci czekają, aż znowu lekcje będą na żywo. Ktoś czeka na czyjś powrót. Ktoś czeka na spełnienie jakiegoś marzenia. Na co ty czekasz? Każde z nas na coś czeka w życiu. To, na co czekamy, bardzo nas określa. To, na co czekamy, bardzo wiele o nas mówi. Na co ty czekasz? Czy to, na co czekasz, nasyci ci serce? Jak to się spełni? To coś dobrego, na co w życiu liczysz. Dostaniesz się na studia, wygrasz jakiś konkurs, może jakąś nagrodę pieniężną. Zostaniesz kimś, zrobisz karierę. Czy to ci nasyci serce? Czy spełnienie tego czegoś, na co czekasz, sprawi, że pomyślisz sobie, już nic więcej nie potrzebuję, dostałem już wszystko, mam już wszystko, jestem szczęśliwy i ten poziom szczęścia, który osiągnąłem, już nigdy się nie obniży, już nigdy mi nie spadnie. Codziennie walczymy o bardzo różne rzeczy, staramy się, zabiegamy o nie, nieraz poświęcamy wiele czasu, energii, nerwów, żeby je zdobyć, żeby coś osiągnąć. Oceny w szkole, wyniki w nauce, czyjąś przyjaźń, żeby zdobyć, czyjąś miłość, żeby gdzieś dotrzeć, zobaczyć jakieś miejsce, wziąć w czymś udział. Kiedy już to zdobywamy, kiedy już tam jesteśmy, nasze serce staje się spokojne? To nie jest tak, że staje się spokojne tylko na chwilę. To nie jest tak, że kiedy osiągamy te wszystkie rzeczy, w których zdobycie na co dzień wkładamy tyle, tyle, tyle trudu, to na chwilę czujemy satysfakcję, zadowolenie i zaraz jesteśmy głodni czegoś więcej? Taka podpowiedź, którą kiedyś mnie dała znajoma siostra zakonna. Nie wkładaj serca w to, co ci serca nie nasyci. Nie bądź cały w czymś, co i tak nie uspokoi twojego serca.
To nie znaczy, żeby przestać się starać o te różne rzeczy, żeby wszystko w życiu olać, żeby machnąć ręką i powiedzieć: nie, to skoro i tak mi nic nie syci serca, to ja będę sobie tak leżał i nic nie robił. Ale ta świadomość, że tak naprawdę żadna z rzeczy, żaden z sukcesów, żadna kwota nie jest w stanie nakarmić mojego serca, pozwala nam uporządkować to wszystko, o co na co dzień walczymy. Pozwala nam nieraz zrobić krok w tył i wycofać się z jakichś niepotrzebnych kłótni, sporów, walk. Przecież tyle ich jest na co dzień między nami. Na co czekasz w życiu? Czy to ci syci serce? I czy wiesz, bo to jest ostatnie i najważniejsze pytanie dzisiaj. Czy wiesz, że jest ktoś, jeden, jedyny, na kogo możesz czekać z nadzieją, że jego przyjście rzeczywiście będzie spełnieniem twoich pragnień, twoich marzeń, twoich oczekiwań, że da ci wreszcie spokój, że da ci wreszcie taką radość, której ci nic nie zabierze. Masz na kogo czekać. My mamy na kogo czekać. Tak naprawdę nasza wiara, nasze bycie chrześcijanami w całości jest o tym, że mamy na kogo czekać. Że jest ktoś, kto obiecał, że przyjdzie i nasyci nam serca, nakarmi je. Jego przyjście będzie radością, Jego przyjście będzie spełnieniem marzeń, Jego przyjście będzie końcem naszych kłopotów. Masz na kogo czekać. Gdyby nasza wiara była tylko o tym, że wiemy, że Jezus się urodził kiedyś tam w stajence w Betlejem, że potem nauczał, robił cuda, umarł na krzyżu. Mało tego, gdyby była tylko świadomością tego, że podobno wyszedł z grobu, to jeszcze nic by nie zmieniała w naszym życiu. Ale my wiemy, że On żyje i tęskni za nami i chce do nas przyjść. I obiecał nam swoje przyjście. Mało tego, przychodzi codziennie na różne sposoby, na razie ukryty. Przychodzi ukryty w sakramentach, przychodzi ukryty w twojej osobistej modlitwie, przychodzi ukryty w drugim człowieku. Masz na kogo czekać. Ten ktoś będzie końcem twoich kłopotów. Ten ktoś będzie odpowiedzią na wszystkie twoje pytania. Ten ktoś będzie lekarstwem na twoje choroby. Ten ktoś będzie opatrunkiem na twoje rany. Pierwszy odcinek, pierwszy dzień naszych rekolekcji jest więc o tym, na co czekamy, o tym, na kogo czekamy. O tym, żeby zobaczyć, że za całą moją codziennością, wszystkimi moimi kłopotami i zmaganiami, obawami i wysiłkami, za każdym moim staraniem o to, na czym mi w życiu zależy, jest Jezus, który chce być w tym wszystkim obecny.
Który wie o wszystkich pragnieniach i tęsknotach mojego serca. O tym, że na tylu rzeczach, na tylu ludziach mi zależy. Że tak wiele pragnę, tak wiele bym chciał. Nie tylko kibicuje mi w tych staraniach, ale chce być w nich ze mną, jeśli tylko go wpuszczę. Ale ta Jego obecność jest także uspokojeniem dla mnie. Wtedy, kiedy mi w życiu coś nie idzie, kiedy coś się nie udaje, kiedy się potykam. Dla mnie, dla ciebie, dla nas jako chrześcijan, jako uczniów Jezusa, ludzi wierzących w Niego, nie ma takiej tragedii w życiu, która by nas zmiotła, która by sprawiła, że już nie ma sensu iść dalej. Dlatego, że my już wiemy, że nic na tym świecie nie jest spełnieniem oczekiwań naszego serca. Nie jest końcem naszych pragnień. Więc nawet jak któraś z tych rzeczy się nie uda, nie wyjdzie, to może być to przykre, bolesne, smutne dla nas, nieraz nawet tragiczne. Ale nie rozwala nam życia, nie odbiera mu sensu. Bo ktoś, na kogo czekamy, przychodzi spoza granic tego świata i chce być bardzo bliski. Poświęć dzisiaj chwilę na to, żeby przyjrzeć się rzeczom, na które czekasz. Żeby przyjrzeć się temu, o co się starasz na co dzień. Żeby uczciwie sobie posegregować te rzeczy. Od tych, o które naprawdę warto walczyć, po te, o które być może walczyć nie trzeba. Od tych, na których rzeczywiście tobie zależy, po te, które chciałbyś mieć tylko dlatego, że inni je mają. Poświęć kilka minut na modlitwę, żeby powiedzieć Jezusowi o tym, że czekasz też na Niego, że chciałbyś, chciałabyś umieć coraz lepiej Go odnajdywać, coraz lepiej rozpoznawać Jego obecność, tę ukrytą póki co w Twoim życiu. Coraz częściej Go spotykać. Do zobaczenia jutro.